Żłobek, chociaż mamy jeden, jest przez nas wprowadzony jako zlecenie stałe i te, i te zlecenia stałe realizujemy no, w sposób ciągły. Będziemy, będziemy w tą stronę szli, żebyśmy to mogli jeszcze zamknąć no, całkiem dobrymi efektami. Do tego chciałbym dodać, w tym czasie, czyli w okresie pierwszego półrocza, mieliśmy zabezpieczone trzydzieści trzy imprezy. Praktycznie rzecz biorąc wszystkie były w czasie, w czasie wolnym, więc, więc to są, to są zajęcia sobotnio-niedzielne. I zacznę podsumowanie, które, które pojawi się za parę chwil na przeźroczach, może do nich nie dojdę, bo, bo te zdjęcia są dla mnie, szanowni państwo, bardziej ciekawe. Powiem więcej, najczęściej my tam jesteśmy przed tym, niż, niż ktoś do nas zadzwoni albo ktoś się spróbuje z nami skontaktować. Przyjęliśmy tysiąc, przepraszam, znowu słówko, pies wygłodzony obgryzał korę na ulicy Siemiradzkiego z, z, z drzew, taki był głodny, zagłodzony, zagłodzony praktycznie, a to z tych, tych bardziej groźnych jakichś tam tych Rottweilerów czy jakieś takie. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tak, przyjęliśmy tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem zgłoszeń, wylegitymowaliśmy tysiąc trzysta dwadzieścia siedem osób, tysiąc siedemdziesiąt siedem osób zostało pouczonych. Skierowano dwadzieścia cztery osoby do, ze swoją sprawą do sądu. Ukarano sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt trzy osoby na kwotę dwadzieścia dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, co daje średnio na mandat sto osiemnaście złotych. Zabezpieczono trzydzieści trzy imprezy, trzy razy wspólnie z Komendą Powiatową Policji niewypały, sześćdziesiąt trzy razy pełniono służbę z K P P, samochód przejechał prawie dwadzieścia tysięcy kilometrów, skutery, które otrzymaliśmy dziewiątego czerwca dokładnie, przejechały każdy z nich siedemset osiem kilometrów, czyli tysiąc czterysta szesnaście. Na rowerach tysiąc osiemset sześćdziesiąt kilometrów, czyli prawie trzy tysiące siedemset, jak dobrze liczę. Nie, znaczy na jeden rower tysiąc osiemset sześćdziesiąt kilometrów. Uważam, że mogę bardzo podziękować mieszkańcom Piły za wszystkie zgłoszenia. Myślę, że już jesteśmy na tym etapie, że mieszkańcy wiedzą, że jak zadzwonią, to, to nie zostanie to bez, bez echa, że się Straż Miejska tam pojawi. Mieliśmy kilka spektakularnych efektów. To jest zabezpieczenie po naszej wichurze, która była w miesiącu kwietniu. Mamy kilka spektakularnych efektów. W miesiącu lutym dwóch strażników uratowało życie człowieka, które, który zasłabł na ulicy Roosevelta. Później mieliśmy Bezpośrednie działania, bezpośrednie działania strażników na ulicy Mickiewicza, Żeromskiego, tam się grupa młodzieży troszeczkę próbowała poszarpać. Udało się to przed dokładnym użyciem ostrego narzędzia prawie że rozgonić. No, zostało użyte, ale na pewno w mniejszym, w mniejszym stopniu niż gdybyśmy przyjechali chwilę później. Zajmujemy się szeroko pojętą edukacją. Próbujemy przekonać wszystkich do, do walki z tymi odchodami zwierzęcymi. Pani, pani strażnik Dorota Bielicka była we wszystkich przedszkolach i w części szkół podstawowych, prowadziła pogadanki, rozdawała ulotki w ramach, w ramach właśnie tej akcji. Edukacją także poszliśmy w kierunku troszkę innej. Od miesiąca kwietnia nasi, nasi strażnicy rozpoczynają pracę o godzinie piątej i o godzinie piątej ruszają w miasto. Do momentu ustawienia czerwonych koszy zwracali uwagę, ulotkowali, pouczali. Była to taka wersja edukacyjna. Od dziewiątego czerwca, czyli od momentu, od ósmego czerwca chyba, kiedy otrzymaliśmy czerwone kosze, nadal pouczają, nadal mówią, nadal ulotkują, przy czym już rozpoczęliśmy pracę bardziej, bardziej represyjną. Są pouczenia, są mandaty, jest nawet z tytułu niesprzątnięcia po psie jeden wniosek do sądu. Szanowni Państwo, ja to już chyba będę kończył. To, co przed chwileczką podsumowałem, to było, to było, to były wszystkie informacje, które, które zawarłem w swojej wypowiedzi. Jeżeli by były jakieś pytania, ja miałbym tyle. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie komendancie. Szanowni Państwo, słyszeliśmy trzy bardzo wyczerpujące wypowiedzi, plus do tego każdy z Państwa w swoich materiałach ma stosowne opracowanie. Bardzo proszę, czy do tych opracowań, do tych wypowiedzi ktoś z Państwa radnych miałby pytanie ewentualnie? Bardzo proszę, najpierw pytanie pan radny Marian Barełkowski. Proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, ja mam pytanie do pana komendanta Straży Pożarnej. To bardzo wysoki, chyba najwyższy funkcjonariusz tutaj w Pile, ale pytanie dotyczy między innymi tego problemu, czy w Pile ma, macie zabezpieczenie takie, że do każdego miejsca jesteście w stanie dotrzeć. Mam tu chyba na myśli największy budynek, jakim jest hotel Rodło, czy może jeszcze większy, inny, i są takie drabiny i wysięgniki, że tam, gdyby było zagrożenie, to tego człowieka stamtąd zabierzecie. Tu w materiałach jest to prawda napisane, że jednostka posiada Numer dwa, posiada taki wysięgnik trzydziestodwumetrowy. Czy on zabezpiecza już i mogą być ludzie wszędzie czekać, że jakoś tam zostaną zabrani? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie komendancie.
Z najwyższego pokoju wodę też.
Wysoki. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję. Pani radna Wiesława Sztaba i pan przewodniczący Janusz Kubiak, proszę. Ba, teraz.
Szanowni Państwo, ja myślę, że te materiały pokazują nam, jaką dobrą mamy opiekę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w naszym mieście, bo te incydenty, które się zdarzają, to uważam, że jest jeszcze to w małej skali w stosunku do innych większych miast. Nasza policja, nasza była milicja w Pile, zawsze było to środowisko, które wysoki awans społeczny miało, jeżeli chodzi o poparcie w sensie zabezpieczenia dla nas bezpieczeństwa w naszym mieście. Nie mówiąc o straży, nie mówiąc o odświeżonych strukturach Straży Miejskiej. Ja muszę tylko podziękować, ponieważ ja zwracam się do Państwa z wieloma prośbami i są realizowane natychmiast. I to cieszy, bo widać poprawę w każdym calu. I ja wiem, że najpierw trzeba nauczyć jeszcze niektórych pilan, żeby na złość nie robili, bo są czerwone kosze, to trzeba zrobić na złość. I takich obywateli w mojej dzielnicy też kilku spotkałam, których musiałam pouczyć. Jest jednak pań, jest jednak również pani, która wysoko kulturalnie się miewa, a z pieskiem wychodząc, piesek się załatwia, ona idzie dalej. Także są takie przypadki i trzeba zwracać na to uwagę, i, a nie mniej tylko was chwalić za to. Natomiast ja miałabym tylko jedno proste pytanie, jeżeli ktoś z tej trójki mógł, mógłby odpowiedzieć. Jak minęły wakacje, bo że imprezy są zabezpieczone, że nic się nie dzieje to, takiego groźnego, to jest fakt. Natomiast jak minęły wakacje pod względem bezpieczeństwa dzieci i młodzieży, takie jeden, jedno zdanie by się przydało, bo, bo to jest ważne, wakacje się nam kończą jutro. I prośba jedyna do Policji Pilskiej, Straży Miejskiej. Szanowni Państwo, zwróćcie uwagę na jeden najważniejszy szczegół. No, późny wieczór, noc. Tak jak sobie młodzież poczyna na motorach, tych najpiękniejszych, które w tej chwili są modne, robią sobie po prostu wycieczki, wyścigi po ulicach i to niekoniecznie przy autostradach gdzieś pilskich, tylko w centrum, na przykład przez Ludową czy Roosevelta, to po prostu się nie mieści w głowie, jakim pędem, już nie chodzi o hałas, chodzi o bezpieczeństwo. Także zwróćcie Państwo na to uwagę. Jeszcze są nasze wieczory późne, nie do końca zabezpieczone, ponieważ W ten czas kończą się duże dyskoteki, kończą się inne śmieszne wycieczki młodych ludzi, które zakłócają porządek publiczny. Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Pan przewodniczący Janusz Kubiak, bardzo proszę.
Ja mam pytanie pierwsze do Straży Miejskiej. Chodzi mi o tą statystykę ustawy o recyklingu wycofanych pojazdów. Tam jest jeden i kwestia, kto ponosił koszty. Natomiast do policji mam dwa pytania. Pierwsze, chodzi mi o wzrost z diagramu dotyczący wszczątych postępowań rozboju i wymuszenia rozbójniczego i kradzieży z dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące jedenastego, to jest skok o około sto procent. I drugie, czy prowadzą Państwo ilość, dane dotyczące ilości osób jeżdżących po środkach odurzających, czyli po narkotykach, a jeżeli tak, to jaka to jest ilość, bo mamy tutaj nietrzeźwych, a w tym zakresie nie mamy. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Pani radna Maria Miller, proszę, i za chwilę odpowiemy na pytania.
I ja mam pytanie do strony dziewiętnastej, do pana in-, nadinspektora policji. To jest w miejscu skrzyżowania. Oczekuję, może nie, nie dzisiaj, ale w następnym sprawozdaniu informacji czy włączenia skrzyżowania pięćsetlecia i Śniadeckich, ponieważ tam też dochodzi do zdarzeń komunikacyjnych. No i wyobrażam sobie, że w tej chwili nie ma jeszcze jakichś takich konkretnych informacji za minione półrocze, bo to zaledwie parę miesięcy, ale myślę, że już to skrzyżowanie będzie włączone w sprawozdanie za następne półrocze, czego się spodziewam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Może zanim przejdziemy do następnych pytań, dwa słowa. Panie nadkomisarzu, czy jesteście w stanie odpowiedzieć na te pytania, które... Bardzo proszę.
Proszę Państwa, pierwsze pytanie, jeśli chodzi o minione wakacje, jak to przebiegło, jak to miało miejsce. Policja w tym zakresie prowadziła kontrolę wspólnie z Sanepidem Pilskim. Kontrolowaliśmy placówki, gdzie młodzież wypoczywała. Nie stwierdziliśmy żadnych uchybień w tym zakresie, jak również no, chcę wskazać na to, że naszą oceną, jeśli chodzi o sezon letni, letnich wakacji, jest przede wszystkim to, czy ktoś po prostu utonął, prawda? Nie odnotowaliśmy takiego przypadku na terenie Piły. W związku z tym nie było też żadnych poważnych incydentów z udziałem młodzieży, dzieci. W związku z tym no, uważamy, że, że te wakacje oceniamy, że minęły bezpiecznie. Jeśli chodzi o pytanie pana radnego dotyczące mm, wzrostu ilości rozbojów. W pierwszym, pierwszym, w pierwszym, w pierwszym półroczu zgadza się, faktycznie odnotowaliśmy istotny wzrost, jeśli chodzi o przestępstwa dotyczące przestępstwa rozboju. Wzrost ten nastąpił z siedemnastu do trzydziestu sześciu, także dynamika w tym zakresie jest dosyć wysoka.
Skąd te rozboje? Przede wszystkim na początku roku mieliśmy do czynienia z kilkoma poważnymi zdarzeniami, gdzie doszło do włam, do napadów na sklepy i to nam po prostu dorzuciło do statystyki, to spowodowało to, że, że ta liczba była większa, jak również te napady na banki, które, które, o których wspomniałem, również miały miejsce i dotyczyły, dotyczyły w kategorii rozbój, również podniosły nam ilość tych rozbojów, jak również te czyny, o których wspominałem, o tym sprawcy zatrzymanym, który dokonywał kradzieży torebek na ulicy Kilińskiego w obrębie Kościoła Świętej Rodziny. Tam również część tych zdarzeń miało charakter rozboju, w związku z tym no stąd, stąd taka li-, duża liczba tych, tych zdarzeń w tej no poważnej kategorii, bo nie ukrywam, że rozboje są poważną kategorią. To, co mogę powiedzieć, no, zależy, należy zwrócić uwagę, że wykrywalność w tym zakresie wynosi osiemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt jeden procent, także też jest, też jest na dobrym poziomie. Oczywiście no, ważne są działania tu prewencyjne, działania służb prewencyjnych, tak aby, tak aby w tych przypadkach policja była na ulicy i żeby po prostu uniemożliwiała potencjalnemu sprawcy dokonaniu tego przestępstwa. My dokonujemy analizy zdarzeń kryminalnych, które są na terenie miasta Piły i zgodnie z tą analizą dyslokujemy służby patrolowe tam, gdzie, tam, gdzie te przestępstwa istnieją. Jeśli chodzi natomiast o przestępstwo dotyczące, dotyczące kradzieży, kradzieży mienia, również jeśli chodzi o, o tą kategorię, nastąpił wzrost. Wzrost wynosi z sześciuset sześciu do siedmiuset czterdziestu ośmiu i przy wzroście również wykrywalności w tej kategorii do sześćdziesięciu czterech przecinek osiem. Chcę zwrócić uwagę, że te kradzieże przede wszystkim to są kradzieże, nie chcę powiedzieć, że to są kradzieże błahe, ale są to kradzieże, najczęściej dotyczą one kradzieży dokumentów i kradzieży, i kradzieży kart bankomatowych. Tego rodzaju mamy do czynienia z kradzieżami, także nie są to jakieś poważne czyny, które, które dokonywane są. Natomiast no tu też również apel do mieszkańców miasta Piły, aby na imprezy, do lokali, na dyskoteki po prostu nie zabierali ze sobą wartościowych rzeczy, bo często zdarza się tak, że osoby po prostu, masę mamy takich zdarzeń, że po prostu są na dyskotekach, są w, w, w lokalach, osoby idą tańczyć i zostaje torebka, zostaje portfel, no i kończy się tak, jak to się kończy, no zgłoszeniem kradzieży. My oczywiście jako policja w ramach działań tutaj kryminalnych Sprawdzamy monitoring w tych obiektach, dążymy do tego, aby, aby ustalić tych sprawców. No, w dużej mierze udaje nam się, stąd też no, ta dynamika, która, która jest lepsza od poprzedniego roku, która wynosi sześćdziesiąt cztery przecinek osiem procent.
Bardzo dziękuję, panie nadkomisarzu.
Dziękuję.
Bardzo proszę, pani radna Teresa Kasior, proszę uprzejmie.
Ja jeszcze bym chciała zwrócić uwagę właśnie na ulotki, które stosuje Straż Miejska. One nie są zastraszające, ich treść jest, forma jest bardzo kulturalna, przez co łatwa jest, łatwe jest przekazanie informacji, która jest mocno mobilizująca i to jest naprawdę bardzo podniesiony po-, poziom właśnie przekazywania informacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani radnej. Pan przewodniczący Lucjan Szutkowski, proszę.
Przedstawione dzisiaj informacje o naszym bezpieczeństwie wskazują, jak ważna jest rola ludzi, którzy zajmują się niesieniem tej pomocy w zakresie bezpieczeństwa. Czy to jest policja, czy to Straż Miejska, czy też Straż. Nie zawsze potrafimy docenić i myślę, że to podziękowanie tym służbom się należy, szczególnie za tak dobre wyniki, które pokazują statystyki, z którymi zostaliśmy zapoznani. Tym niemniej nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że szczególnie w częstych kontaktach z mieszkańcami, szczególnie na zebraniach, słyszymy o tym, że oczekiwania ludzi są jeszcze większe. Oczywiście nie byłoby w ogóle problemów, gdyby nie niewłaściwe zachowania pewnej części naszych mieszkańców. No ale tuż takie są prawa ludzkie, że jesteśmy bardzo różni. Stąd też ja chciałbym, aby przedstawiciele policji, Straży Miejskiej również skupiły się na szeregu zjawisk społecznych, które są naganne, które niekoniecznie objęte są tymi poważnymi statystykami, z których są na co dzień rozliczani, a które nas bolą. Ja myślę, jak chociażby o takich sytuacjach jak zakłócania spokoju publicznego w pobliżu pubów w godzinach nocnych. Jednym tchem mógłbym tutaj kilka miejsc, o których nasi mieszkańcy mówią, yy, powiedzieć. Myślę, że one są znane Państwu. Dlaczego to się dzieje każdego dnia, szczególnie w okresie wakacyjnym? Dlaczego tam nie widać funkcjonariuszy? Yy, O to ludzie pytają. Stąd też chciałbym mocno zaapelować, żeby rzeczywiście zastanowić się, jak można by ulżyć tym mieszkańcom, którzy mieszkają w takich miejscach, które są narażone na takie zachowania. Pewno nie zlikwidujemy ani tych pubów, ani lokali, ani dyskotek. Musimy jakoś temu zaradzić. Są poważne zjawiska, ale są też mniej poważne. Mnie na przykład bardzo niepokoiły w okresie wakacyjnym poruszające się w mieście grupy sądzę, niepełnoletniej młodzieży z piwem. No przecież było to jawne naruszanie obowiązujących przepisów. Myślę, że gdyby to było zjawisko, na które ktoś tam reagował, byłoby ono mniej nagminne.
Tacie do domu nic.
I tak dalej, i tak dalej. Pytałem dzisiaj swoich współpracowników, jak wygląda współpraca ze Strażą Miejską. No, bardzo jednoznacznie podkreślono, że dużo zmieniło się na lepsze i za to też bardzo serdecznie chciałem podziękować, ale też mimo wszystko prosiłbym, żeby była większa skuteczność w naszych działaniach na rzecz ograniczania zakresu wandalizmu. Te zniszczone lampy, połamane ławki, urządzenia zabawowe, niszczone windy, czy też malowane niezbyt sympatycznie ściany. To są ogromne koszty społeczne i też bardzo mocno chciałem o to zaapelować, żeby obok tych naprawdę chwalebnych statystyk również znalazły się te drobne sprawy, które w oczekiwaniu społecznym są bardzo ważne. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Myślę, że te informacje, zapytania i wszystkie zostały, rozwiały wszystkie nasze wątpliwości. W związku z tym możemy przejść do kolejnego punktu dzisiejszego.
Odpowie mi.
A jeszcze odpowiedź, tak? Bardzo proszę, pan komendant Wojciech Nosek, proszę.